Cześć wszystkim, ja jestem Szobu, a to jest opinia na temat najnowszego osiemset pięćdziesiątego drugiego rozdziału mangi One Piece. Zapraszam.
春を告げ踊り出す Sunshine。
W sumie przy omawianiu rozdziału poprzedniego zapomniałem powiedzieć wam o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, że chyba po raz pierwszy w całej historii mangi One Piece Luffy przeklnął. I jeżeli nie był to wkład tłumaczów, którzy podrasowali jego słowa, bo po słowach Pudding no wypadałoby jakby tak podkreślić wściekłość Luffy'ego, e, i tłumacze przetłumaczyli wszystko tak, jak być powinno, no to będziemy mieli historyczną chwilę. A po drugie, cała ta sytuacja, która się teraz w One Piece rozgrywa, kojarzy mi się z jednym pojęciem. Red Wedding. Myślę, że niektórzy już wiedzą, o czym mówię, a jeżeli nic wam w tej, e, sytuacji nie świta, w tej kwestii, no to obejrzyjcie albo przeczytajcie Grę o Tron, a wtedy wszystko zrozumiecie. No i dobra, tyle, e, o rozdziale poprzednim. Czas teraz na rozdział najnowszy, e, który nie był aż tak, e, przypakowany akcją, ale dowiedzieliśmy się, dowiedzieliśmy się paru rzeczy. Po pierwsze, e, kwestia z rodziną Sanjiego się szybko wyjaśniła. Otóż Sanji, e, nie powiedział nikomu z jego rodziny o tym, co planuje Pudding, tylko swojej siostrze. I jest to całkiem zrozumiałe, ponieważ z nią ma najlepsze stosunki i tylko ona w jego oczach zasługuje na ratunek. Jedyna normalna osoba w jego rodzinie. Jedyna taka ludzka. No i w sumie wiele osób obstawiało tę możliwość, że Sanji podzieli się tymi informacjami ze swoją siostrą, bo jak wiemy, e, wspomnienia jego siostry zostały napisane przez Pudding. E, no i tak to właśnie wyglądało, mm, że Sanji, e, postanowił uratować swoją siostrę. Ale niestety siostra odmówiła, mm, jego pomocy, ponieważ za-, uważała, że, uważa, że z-, zasługuje na śmierć. No i trochę to przykre, bo naprawdę, jak, jeżeli chodzi o siostrę Sanjiego, no to ją bardzo polubiłem i naprawdę, no jest to fajna postać. E, poza tym, e, no okazało się, że, mm, jego siostra sama węszyła w kwestii Pudding, czyli kobieta była podejrzliwa, Sanji miał klapki na oczach, nie widział nic poza słodkością Pudding, a jego siostra zrobiła research, research, no i dowiedziała się tego, czego się dowiedziała, przez co, e, straciła pewne wspomnienia związane z Pudding. No, nieźle. No i teraz jeszcze sprawa z kwestią rodziny Sanjiego jest o tyle utrudniona i nie ma szans, żeby Sanji komukolwiek innemu o tym powiedział, bo poznaliśmy, mm, część przeszłości Sanjiego. Już kolejną cegiełkę do jego postaci. Otóż okazało się, że jedynie Sanji spośród całego swojego rodzeństwa Jest najbardziej uczuciowy. Jest zdolny e, przejawiać uczucia. A jego ojciec chciał, ojciec Sanjiego chciał sprawić, aby wszystkie jego dzieci no, nie miały uczuć, żeby były prawdziwymi machinami wojennymi. A matka Sanjiego zaży-, zażyła lek, który bardzo e, uszczuplił jej życie, no i później przez niego umarła. Ale okazało się, że ten lek wpłynął jedynie na Sanjiego, e, no i przez to ojciec był bardzo wściekły z tego powodu. No i po tym nie ma szans, żeby Lu-, żeby Sanji przebaczył swojej rodzinie. No po prostu nie ma opcji. Poza tym Oda ma naprawdę mega talent do, do retrospekcji. Nie, nie wiem, jak on to robi, ale nawet tak krótkie retrospekcje były w stanie na mnie wpłynąć, były w stanie, były w stanie mnie poruszyć i naprawdę mi się mega podobały. Za każdym razem, jak są retrosy w One Piece, no to ja nie zgrzytam zębami, bo czasami jest tak, że w innych mangach mnie te retrosy nudzą, bo chciałbym mm, śledzić najnowszą akcję, a w One Piece zawsze się czegoś nowego i czegoś naprawdę ciekawego można dowiedzieć z tych retrosów i naprawdę, no, jakby tak chwytają za serce. Przynajmniej mnie chwyciły, były bardzo, tak bardzo wpływały na uczucia, więc Oda po raz kolejny nie zawiódł na tym polu. No i okazało się też, że, że siostra Sanjiego podmieniła jego kajdanki na fałszywki, czyli Sanjiego już tam nic nie trzyma oprócz, oprócz restauracji Barati, która, jeżeli Sanji ucieknie, no to będzie naprawdę w poważnych tarapatach. A wiemy, że Sanji jest teraz bardzo daleko od restauracji Barati, więc nie ma jak do nich wrócić, nie ma jak ich ostrzec. Więc tak sobie myślę, że, że cała załoga Słomianych, przynajmniej nie no, ci co zostali, bo nie wszyscy są w komplecie, no to będą musieli się ostatecznie rozprawić ze wszystkim, co jest związane z Big Mom, także z nią. Bo no nie ma innej opcji, nie ma opcji, żeby ktokolwiek inny mógł pomóc. Są za daleko i nic nie mogą w tej sytuacji zrobić, tylko wszystko załatwić na miejscu. No i tak, jeszcze mamy sytuację z Luffym, Jinbeyem i Nami. Luffy jest oczywiście głodny, nie ma sił i to jest po raz kolejny taki stary motyw, czyli postać lekkoduszna, postać taka beztroska, no dodatkowo idzie w parze z tym, że jest mega zawsze głodna i zawsze chce zjeść jak najwięcej, bo inaczej nie ma sił do walki. Stary motyw, ale taki dość miły. No zobaczymy, jak to będzie z, jeszcze z Brookiem, zobaczymy, co Big Mom odebrała Jinbeyowi. Niektórzy mówią, że połowę jego życia, że resztę jego życia, że tak naprawdę kiedy Jinbei dołączy do Słomianych, no to wkrótce umrze. No byłoby to dość drastyczne, ale no nie wykluczam tej możliwości, bo faktycznie byłaby to opcja no taka bardzo emocjonalna i no ja bym w sumie Szczerze mówiąc, no z jednej strony byłaby naprawdę mocna, a z drugiej strony to byłbym niepocieszony, ponieważ ja Jinbeya bardzo, ale to bardzo lubię. No zobaczymy, jak to z tym wszystkim będzie. No i tyle w tym materiale. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.